Dobry wieczór, witam Państwa bardzo miło, ciepło i serdecznie w takim bardzo szybkim czytaniu. Przepraszam Państwa z góry za to, że jest to nagrywane, jak już się domyślacie, z ręki i troszeczkę rzucać kamerą będzie. Ostatnio troszeczkę odsunęłam się od kart z powodów prywatnych i po prostu gdzieś na tym kanale filmy się nie pojawiały. Stwierdziłam, że warto jest przeprosić z kartami i wrócić dla Państwa, do Państwa i dla Państwa również. Czytania zaczną się pojawiać z powrotem, tak jak się pojawiały w miarę regularnie. I to też zobaczymy, jak czas pozwoli. Na moment obecny stwierdziłam, że czuję lekką potrzebę, nawet i nie lekką, aby nagrać dla Państwa na szybko odpowiedź tak lub nie na Państwa pytanie. Będzie to bardzo szybki filmik zwięzły na temat, pomijając minimalnie ten wstęp, gdzie chciałabym właśnie Państwa przeprosić za to, że znowu gdzieś te filmiki w ostatnim czasie się nie pojawiały, ale po prostu w życiu prywatnym podziały mi się takie rzeczy, że stwierdziłam, że nie mam jeszcze siły na to, aby bawić się w karty. Powracam. Przeprosiłam się z kartami, tak jak już wspomniałam, i będę dla Państwa nagrywać. Przepraszam właśnie za to, że ten film nie jest profesjonalny, ale czuję tą potrzebę, żeby nagrać to dla Państwa od razu i już. Ważniejszy jest przekaz, myślę, niż samo nagranie. Dlatego standardowo jest to wybierz kartę, natomiast mam dwie kubki kart po dwie karty. Wszystko było przetasowane szybciej, aby już ten filmik nie trwał tyle czasu. Nie robiłam tego na kamerze, przy kamerze, nagrywając, ale oczywiście mam nadzieję, że ufacie mi na tyle i wiecie, oglądając moje inne filmy, że faktycznie wszystko jest tasowane, tym bardziej, że wiele z Państwa pisze mi, że wszystko rezonuje i faktycznie się sprawdza. No, gdybym ja te karty ustawiała, to raczej by się tak nie działo. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania czy ochoty na wróżby, zapraszam do pisania w opisie. Tutaj macie mój Gmail podany. Możecie zapytać mnie, o co chcecie, możecie zamówić sobie czytanie prywatne. Ja jestem otwarta na wszelkie Państwa tutaj potrzeby odnośnie mojego działania tutaj na YouTubie. Jeżeli chcielibyście coś jeszcze się dowiedzieć, możecie przejrzeć inne moje filmiki na YouTube. Jest tego już dość sporo. Może znajdziecie odpowiedź na swoje pytanie. Jeżeli nie, no to ja służę pomocą. Możecie też pisać swoje propozycje na filmiki w komentarzach, zostawić łapki w górę, jeżeli Państwu się to podoba. I doceniacie moją pracę i mój wysiłek, bo no nie jest to aż tak łatwe, jak to się wydaje. Dobra, nie przedłużając, bo naprawdę to jest bardzo długi wstęp, za który Państwa przepraszam, ale lekkie sprawy organizacyjne trzeba było tutaj wprowadzić. Dobra, proszę zastanowić się nad kupką kart. Ja już się zabieram za czytanie tej tutaj. Odpowiedź na pytanie tak czy nie. Dobra. Osoby, które wybrały tą grupkę kart, odpowiedź brzmi niestety nie. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że jest pokazane tutaj zmęczenie, niedostrzeganie pewnych rzeczy, obserwowanie. Nie jest to zbyt pozytywna energia, może w ten sposób. Nie jest to zbyt dojrzałe, zbyt nie ewoluowało to jeszcze do... Może tak, nie jest to jeszcze gotowe i nie jest to jeszcze tak, jak być powinno, czyli na moment obecny niestety nie. A dla tych osób, które wybrały dwójeczkę, no słuchajcie, ewidentnie tutaj bez dwóch zdań tak. Miłość, szczęście, uczucia, zdecydowanie tak. Bardzo, bardzo, bardzo pozytywna energia dla osób, które wybrały tą grupę kart. I co? Ja już nie będę tutaj przedłużać. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Ja życzę wszystkiego dobrego.